Cześć! To kolejny odcinek z nowej serii Minecraftowej. Nagrywam go jeszcze dzisiaj przed świętami. I jest to seria Minecraft Przygoda, w której będziemy po prostu podróżować po morzu, po oceanie. No i zapraszam na pierwszy odcinek. Gdzie jestem? O nie! Ja chyba się rozbiłem na statku. Aha, tak. Mieli te łódki takie małe. I co to jest w ogóle? Aha, to zaraz do jakiejś wyspy. Co, co to jest w ogóle? To nic nie ma w ogóle. Dobra, zbierzmy coś sobie stąd. To jest jakaś wyspa. Nie wiem, co to jest w ogóle. Lecimy dalej. Okej. Musimy lecieć w tamtym kierunku. Noc jest. Takie coś naprawdę jest tam w seedzie. Możecie to sprawdzić. A teraz wracamy do odcinka. Oj. Jakieś miasto. Kto to jest? Źli jacyś. O nie. Musimy się z nimi bić chyba tutaj. Tylko jak my mamy zdobyć broń? O nie. Nie. Zróbmy tak. Tu przejdziemy od tej strony. O nie, tutaj są ludzie źli. Uciekam przed nimi. O nie. Nie. Dlaczego wszyscy tutaj chcą mnie pokonać? Nie. Oj, oj, chyba wpadłam w pułapkę. Źle się dzieje, źle się dzieje tutaj. Mam tylko półtora serduszka. Muszę jakoś tutaj przejść tego parkura i wygrać. Nie, spadłem. Zaraz zginę. Nie da się tutaj w ogóle jakoś. Nie, nie. No nie. I musimy płynąć tam jeszcze raz. Wtedy nie mogłem odnaleźć tamtego miejsca, więc cześć. Nie wiem, czy będę jeszcze nagrywał tą serię, bo to jest ciężkie.